Dzień dobry Państwu. Jestem konserwatorem z pracowni konserwacji papieru i skóry Muzeum Narodowego w Krakowie, więc trochę inna profesja, ale już tutaj przywoływana na konferencji i wraz z koleżanką przygotowałyśmy referat właśnie o kolekcji drzeworytów japońskich z kolekcji muzeum, którymi się między innymi zajmujemy w pracowni. Muzeum Narodowe w Krakowie posiada jedną z większych w Europie kolekcji dawnych drzeworytów japońskich ukiyo-e, składającą się z około 4,5 tysiąca eksponatów. Zbiór ten uważany jest za najlepszy w Europie Centralnej i posiada szczególną wartość historyczną, kulturową, artystyczną i naukową. W znacznej części są to zabytki ofiarowane muzeum w 1920 roku przez Feliksa Manga Jasieńskiego, w późniejszych latach uzupełniane o zakupy i kolejne dary. Na mocy zapisu darowizny z 20 roku cała kolekcja miała stanowić oddział imienia Feliksa Jasieńskiego. Z powodu braku odpowiedniego lokalu zbiory początkowo pozostawały w prywatnym mieszkaniu darczyńcy znajdującym się na rogu Rynku Głównego i ulicy Świętego Jana. Tam Jasieński wraz z żoną zajmowali się katalogowaniem eksponatów. Na zachowanych zdjęciach archiwalnych można zauważyć rozpaczliwy brak miejsca, co potwierdzają opisy ówczesnych felietonistów. Wśród nich najbardziej obrazowe są słowa Stanisława Mroza o tym, że właściciel mieszka zaledwie kątem u swoich zbiorów. Docelowym miejscem lokalizacji kolekcji miała stać się kamienica przy Placu Szczepańskim 9, zapisana na cele muzealne w 1904 roku przez rodzinę Szołajskich. W 1920 roku po śmierci Włodzimiery Szołajskiej rozpoczęto prace mające na celu przystosowanie budynku na potrzeby muzeum. Przeprowadzono remont pomieszczeń, tworząc amfiladowe ciągi sal dostosowanych do celów ekspozycyjnych. Rok później, po śmierci Jasieńskiego, przeniesiono ofiarowane przez niego zbiory do nowej siedziby. Oficjalnie otwarcie oddziału imienia Feliksa Mangi Jasieńskiego nastąpiło 23 grudnia 1934 roku, gdzie i wtedy w trzech salach publiczności zaprezentowano wystawę prezentującą wybraną część zbioru sztuki azjatyckiej, a kilka pomieszczeń przeznaczono na wystawy okolicznościowe. W okresie okupacji kamienica Szołajskich została zaanektowana przez administrację rządu nazistowskiego. Pracownikom MNK udało się usunąć tylko część zbiorów. Zajęto pierwsze piętro kamienicy, zabierając do dekoracji meble i obrazy będące na ekspozycji. Zbiory muzeum traktowano jako prywatną własność i w tamtym czasie zaginęło wiele obiektów, w tym około 500 drzeworytów. Formalne przejęcie budynku przez MNK po wojnie nastąpiło 5 grudnia 1946 roku. W 1947 otwarto nową wystawę stałą polskiej sztuki cechowej, średniowiecznej i nowożytnej oraz urządzono magazyny mieszczące m.in. także kolekcję sztuki Dalekiego Wschodu.
Stan ten określono jako tymczasowy. W planach budynek był w całości, miał być przeznaczony na pomieszczenia działu sztuki azjatyckiej. O ile brak stałej ekspozycji dalekowschodnich zbiorów Jasieńskiego można tłumaczyć kłopotami lokalowymi, w tym czasie cały czas był wykańczany i budowany budynek gmachu głównego muzeum. O tyle warto zauważyć, że decyzja o braku stałej wystawy grafiki była podjęta w oparciu o posiadaną przez ówczesnych muzealników wiedzę na temat szkodliwego działania światła na obiekty. Jak wyjaśniał dyrektor naukowy muzeum Zbigniew Bocheński w 1960 już roku w liście do Janiny Jasieńskiej, tłumacząc się zresztą z tego, że oddział sztuki Dalekiego Wschodu nadal nie powstał, pisał, co następuje. Muszę dodać, że stała wystawa na przykład drzeworytów i malowideł japońskich nie jest możliwa, choćby i z tego względu, że światło dzienne wpływa ujemnie na kolory, po prostu płowieją i dlatego najlepiej przechowywać je w tekach lub zrolowane, z wyjątkiem okazji wystaw czasowych, dostępne dla badaczy i entuzjastów. W 1994 roku z inicjatywy Andrzeja Wajdy i Krystyny Zachwatowicz wybudowane zostało Centrum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga jako oddział Muzeum Narodowego. Na przełomie 98 i 9 roku przeniesiono całość zbiorów działu sztuki Dalekiego Wschodu z kamienicy Szołajskich do nowego budynku i dopiero wtedy pomieszczenia przeznaczone na magazyny dzieł sztuki zaczęły odpowiadać wymogom obowiązującym w muzealnictwie. Od 2005 roku decyzją ministra kultury Centrum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga stało się samodzielną jednostką organizacyjną podlegającą bezpośrednio Ministerstwu Kultury, a mieszczące się zbiory Muzeum Narodowego zostały depozytem. W myśl umowy depozytowej prace konserwatorskie nadal przeprowadzane są przez Pracownię Konserwacji MNK, a kustosze działu Sztuki Dalekiego Wschodu kontynuują działalność wystawienniczą i naukową. Na zdjęciach ukazujących wnętrze mieszkania Jasieńskiego, wśród wszystkiego, co się tam znajdowało, można zauważyć także grafiki japońskie. Umieszczone były one w przeszklonych ramach, oprawione w paspartu. Opisy ówczesnych odwiedzających mówią również o biurku empirowym, w którym we wszystkich szufladach znajdowały się nieoprawione ryciny japońskie i tu cytat, jak akta w martwej kancelarii. Już w 1923 roku dyrektor muzeum Felix Kopera pisał, że kolekcja drzeworytów wymaga odpowiedniego zabezpieczenia. Jego uwagi świadczą o wysokiej świadomości konserwatorskiej, a zalecenia z 1923 roku nie różnią się zasadniczo od zaleceń, jakie i dziś mogliby dać konserwatorzy. Zapisał on, że grafiki japońskie powinny zostać umocowane na zawiaskach skalki na kartonie i przykryte paspartu, by się drzeworyty nie dotykały i nie ocierały. Tyle jednak teorii, bo dalej pisze. Wobec jednak olbrzymich kosztów tektury na paspartu musimy na razie zrezygnować z ochrony drzeworytów przez paspartu i tylko osłaniać je bibułą. Wydatki połączone z tymi pracami wyniosłyby najoszczędniej 8 milionów marek polskich.
Wyraził też zaniepokojenie, iż Jasieński sam przystąpił do zabezpieczenia swojej kolekcji drzeworytów japońskich. Wobec braku gotówki na ten cel pan kustosz postanowił uciec się do tańszego sposobu konserwacji, który jest wprost nie do pomyślenia w żadnych zbiorach muzeum na świecie, a mianowicie całkowicie ponalepiać klajstrem ryciny na papier i nie chronić niczym z wierzchu. Sposób ten byłby barbarzyństwem, bo wszystkie dzieła graficzne muszą być oglądane z obu stron. Ponadto wskutek zawartości w klejach czy klajstrach pewnych związków chemicznych mogłyby na tem ucierpieć barwy drzeworytów. Z tego powodu byłem zmuszony kategorycznie zabronić panu Jasieńskiemu niszczenie jego wspaniałej kolekcji drzeworytów, która po obecnej katastrofie w Japonii stała się bezcenna. Tutaj przykłady właśnie zabezpieczenia. Po przyjęciu w zasoby muzealne kolekcja Jasieńskiego została ponownie zinwentaryzowana i zabezpieczona w pomieszczeniach magazynowych. Mając na uwadze wymiary grafik, przyjęto zunifikowany wielkościowo system folderów i pudeł, przyjęto 5 formatów i zbiory zgrupowano w 77 pudłach. Tak zabezpieczone grafiki ulokowane były w drewnianych szafach na regałach. Drzeworyty ponadformatowe, oprawione w paspartu lub po prostu naklejone na grube tektury, przechowywane na półkach, zabezpieczone przez szczelnie zabezpieczone były przez szczelne owinięcie w szary papier. Kolekcja Jasieńskiego zarówno podczas życia donatora, jak i w okresie przechowywania w kamienicy Szołajskich znajdowała się w pomieszczeniach ogrzewanych piecami węglowymi i do lat 30. oświetlanych lampami gazowymi i naturalnym światłem słonecznym. Nie były to warunki właściwe dla przechowywania tego typu obiektów. Zabytki były narażone na działanie pyłów, zanieczyszczeń gazowych oraz narażone na cykliczne, silne zmiany temperatury i wilgotności. W oparciu o analizę stanu zachowania kolekcji w latach 2006-2007 możemy stwierdzić, że znaczna część grafik, około 90%, została wklejona na podkłady z różnej grubości kartonu. Nie można określić, ile z nich zostało w ten sposób zabezpieczone jeszcze przez Jasieńskich, a ile przez idących w ich ślady, a pozbawionych najwyraźniej świadomości konserwatorskiej, jaką już w 23 roku wykazywał Kopera, późniejszych opiekunów zbiorów. Naklejone na tektury grafiki były następnie umieszczane w folderach ochronnych wykonanych ze złożonych na pół arkuszy białego brystolu. Lico każdego obiektu było zabezpieczone arkuszem cienkiej bibułki. Tak zabezpieczone drzeworyty przechowywano w pudłach ochronnych wykonanych z szarej tektury oklejonej białym, wbrew temu, co Państwo widzą na zdjęciu, papierem. Wszystkie materiały użyte do zabezpieczenia zbiorów cechowały się kwaśnym odczynem i niską jakością. W dłuższej perspektywie czasowej nie tylko nie chroniły obiektów, ale wręcz przyczyniały się do przyspieszenia wystąpienia procesów degradacji. Warto jednak zauważyć, że świadomość zagrożeń wynikających z niewłaściwych warunków klimatycznych i szkodliwości złej jakości materiałów była dawniej dość niska, a w okresie PRL istniała także ograniczona dostępność do wysokogatunkowych opakowań ochronnych. Za część powstałych w Powstałych podczas przechowywania zniszczeń odpowiedzialne było ułożenie zbyt wielu obiektów w pudłach. W większości przypadków dochodziło ono do kilkudziesięciu nawet sztuk, w niektórych przekraczała setkę, osiągając rekordową liczbę 146 pozycji w jednym pudle. Taki sposób przechowywania powodował nieregularny wzrost grubości pliku w jego środku i silne obciążenie grafik znajdujących się w dolnej części. Papiery z deformacjami i zakładkami były narażone na mechaniczne uszkodzenia, otarcia oraz utrwalenie zagnieceń. Krawędzie, które były mniej obciążone, ulegały deformacjom. Ciężar, niska sztywność i duże wymiary folderów utrudniały przenoszenie i wyjmowanie obiektów oraz manipulację nimi w pozycji płaskiej. Trudno było uniknąć zginania folderu, a tym samym obiektu znajdującego się w środku. Zgodnie z przewidywaniami Feliksa Kopery, zabezpieczenie grafik przez wklejanie ich wzdłuż krawędzi na tekturowe podkłady okazało się błędem. Użyte kleje przeniknęły w strukturę papieru, powodując jego usztywnienie, utrwalenie zabrudzeń, powstawanie przebarwień i deformacji. Ponadto trwały montaż na podkładzie spowodował brak dostępu do odwrocia obiektu. W ten sposób nie tylko przestały być widoczne techniczne detale wykonania drzeworytu, takie jak linie, które pozostawia po sobie baren, ale również adnotacje i zapiski nanoszone przez marszantów, stanowiące ważne źródło informacji historii obiektu. Innym przykładem nieprawidłowego zabezpieczania obiektów jest oprawa grafik w paspartu przez wklejenie ich całą powierzchnią na grubą tekturę i naklejenie od góry kolejnej tektury z okienkiem lub przyklejanie grafik bezpośrednio do odwrocia okienek paspartu. Taki sposób oprawy był powszechny i niestety nadal czasem jest we współczesnych zakładach ramiarskich. Jego przykłady można znaleźć we wszystkich zbiorach grafiki i rysunku. Należy pamiętać, że grafiki japońskie z powodu techniki wykonania i użytych materiałów są szczególnie wrażliwe na wilgoć. Z tego powodu całkowite usunięcie skutków spowodowanych przez nieprawidłowy montaż jest niestety niemożliwe. Czas przeznaczony na prezentację nie pozwala na szczegółowe przedstawienie stanu zachowania kolekcji. Należy jednak pamiętać, że w XIX wieku w Japonii drzeworyty ukiyo-e nie były traktowane jako dzieła sztuki, a jako masowa produkcja dla niższych klas społecznych, tania i łatwo dostępna. Paradoksalnie efektem tego jest niewielka ilość dobrze lub czasami w ogóle zachowanych odbitek, które do zbiorów trafiały nierzadko już uszkodzone. Drzeworyty z Muzeum Narodowego w Krakowie noszą wszystkie typowe dla tego rodzaju obiektów zniszczenia wynikające z właściwości materiałów i środków użytych do produkcji, warunków przechowywania w Japonii, a także historii transportu do Europy, a w końcu także warunków przechowywania w kolekcji. Należy jednak zwrócić uwagę na jedno z najważniejszych zagrożeń dla grafiki japońskiej, jakim jest światło. Drzeworyty japońskie należą do grupy obiektów o największej wrażliwości na działanie światła. Nadmierny czas ekspozycji prowadzi do powstawania przyspieszonych zmian kolorystycznych w obrębie barwników, a zniszczenia wywołane przez światło kumulują się i są nieodwracalne.
Bardzo dobrym i obrazowym przykładem tego typu zniszczenia jest zbiór grafik japońskich Józefa i Zofii Mehofferów, pochodzący z podobnego okresu jak kolekcja Jasińskiego, który także znajduje się w kolekcji MNK. Były one przez kilkadziesiąt lat eksponowane w pokoju japońskim urządzonym przez artystę w jego domu. Efektem wieloletniego narażania grafik na działanie światła, zwłaszcza dziennego, są bardzo silne zmiany fotochemiczne, jakim uległy grafiki. Uległy, przepraszam, barwniki drzeworytów. Obserwuje się tutaj wręcz zanik niektórych barwników, przede wszystkim żółcieni i w mniejszym stopniu czerwieni. Po prawej stronie mają Państwo grafiki ze zbioru Mehofferów, po lewej takie same odbitki, które znajdują się w tej części kolekcji, która należała do Jasińskiego. Na podstawie takich drastycznych przykładów, a także po przeprowadzeniu badań światłoczułości barwników, wnioski nasuwają się same. Ekspozycja drzeworytów powinna być ograniczona, ale albo przez rzadsze i krótsze wystawianie, albo poprzez zmniejszenie natężenia światła. Już w czasie przygotowywania wystaw zaleca się ograniczenie dostępu światła przez zakrywanie obiektów. Konieczne jest także prowadzenie stałego monitoringu oświetlenia drzeworytów i zapisywanie historii poszczególnych wystaw, czasu ich trwania i natężenia oświetlenia. Należy pamiętać, że przyjęte zasady ochrony nie gwarantują pełnej ochrony warstwy barwnej i zmiany, choć spowolnione, są nieuniknione. Przez ostatnie 20 lat systematycznie grafiki japońskie są poddawane zabiegom konserwatorskim. Podstawowym problemem jest zdjęcie odbitek ze starych podkładów i usunięcie z nich pozostałości kleju. W dalszej kolejności przeprowadza się zabieg osłabiania lub likwidacji przebarwień oraz uzupełniane są ubytki, które scala się kolorystycznie. Niekiedy z powodów estetycznych wykonywane są rekonstrukcje z użyciem barwionych mas papierowych. Tutaj mają Państwo przykład takiej konserwacji polegającej na zdjęciu obiektu z podkładu tego szkodliwego i chemicznie i mało estetycznego. Niestety grafice również nie bardzo daje się w niektórych przypadkach przywrócić pełnię jej estetycznych walorów. Pozostałe po konserwacji grafiki japońskie montowane są w standardowych formatach paspartu z bezkwasowych tektur. Grafiki mocuje się zawieszkami z papieru japońskiego z wykorzystaniem bezglutenowego kleju ze skrobi pszennej. Taki sposób montażu jest ogólnie przyjętym wzorcowym typem stosowanym do obiektów papierowych w muzeum. Zapewnia on stabilne umocowanie w oprawie i udostępnienie obu stron dzieła do celów badawczych i inwentaryzatorskich. Pozostałe prace, które nadal znajdują się na podkładach, zostały przeniesione do nowych pudeł, wymieniono także dotychczasowe foldery ochronne na nowe, wykonane z gładkiego papieru. Zmniejszono ilość obiektów w pudłach, aby uniknąć nadmiernego przyrostu grubości i ciężaru grafik ułożonych w stos w folderach i zmniejszyć ryzyko uszkodzenia i deformacji.
Z powodu wrażliwości, tak jest, z powodu wrażliwości części barwników na zasadowe pH do przechowywania grafik japońskich zaleca się stosowanie niebuforowanych materiałów.
Bardzo bym prosiła zmierzać do końca.
Najlepsze do tego celu są papiery i kartony o neutralnym odczynie rekomendowane do archiwizacji fotografii. Do przyjętych formatów dopasowano pudła i opracowano system szaf z szufladami przeznaczonymi do przechowywania oprawionych dzieł. Został on zaprojektowany tak, aby zapewnić jak najlepszą możliwą ochronę mechaniczną dzieł sztuki podczas magazynowania oraz umożliwić prostą i bezpieczną obsługę. Wymaga się, aby materiały użyte do wykonania mebli spełniały również wymóg neutralności chemicznej w stosunku do obiektów potwierdzony badaniami. Obecnie magazyny posiadają oczywiście system klimatyzacji pozwalający na utrzymanie właściwych warunków przechowywania. Zbiór grafik Feliksa Jasieńskiego jest wystarczająco duży i zwarty, aby można było badać na nim wszystkie charakterystyczne dla tego rodzaju kolekcji zagadnienia konserwatorskie. Daje nam również możliwość prześledzenia jego już stuletniej historii w samym muzeum, a jako zwarty zbiór był zawsze przechowywany w całości, przenoszony, nierozdzielany, tak jak pozostała część kolekcji Jasieńskiego, która jest rozproszona po różnych dedykowanych materiałom czy czasowi działach muzeum. I tym samym taki zbiór jest, no, z punktu widzenia konserwatorskiego stanowi to jego dodatkową dużą wartość, zwłaszcza dla nas. Dziękuję Państwu za uwagę.